13 grudnia 1981 roku to jedna z najtragiczniejszych dat w najnowszej historii Polski. Wtedy to Wojciech Jaruzelski wprowadził zbrodniczy stan wojenny.
Obywatelki i obywatele. Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tę odpowiedzialność. Chodzi o przyszłość Polski, o którą moje pokolenie walczyło na wszystkich frontach wojny i której oddało najlepsze lata swego życia. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Stan wojenny bywa często określany mniejszym złem. Autorzy stanu wojennego, głównie Wojciech Jaruzelski, swoje koncepcje, dlaczego stan wojenny był nieunikniony, potrzebny, zmieniają. Jak to stwierdził profesor Andrzej Paczkowski, on już nie jest w stanie nadążyć za kolejnymi wersjami Jaruzelskiego. Natomiast takie dwa główne tłumaczenia, które występują, to pierwsze to jest rzekome zagrożenie interwencją wojsk Układu Warszawskiego, czy dokładniej wojsk sowieckich, czyli mit grożącej nam sowieckiej interwencji, mit zupełnie nieprawdziwy, chociażby jeżeli sięgniemy do zeznań Stanisława Kani, czyli poprzednika na stanowisku pierwszego sekretarza Jaruzelskiego, który twierdzi, że jego zdaniem takie zagrożenie istniało, ale tylko do marca 1981 roku. Od marca 1981 roku nie było absolutnie zagrożenia interwencją radziecką. Rosjanie z takiego pomysłu mieli zrezygnować. Mit nieprawdziwy, bo koszty tej interwencji z punktu widzenia Związku Sowieckiego po prostu były zbyt wysokie. I paradoks tej sytuacji polega też na tym, że to stan wojenny groził wymuszeniem tej interwencji.
To jest jeden z wariantów stanu wojennego, wariant numer 3, w którym przewidywano gwałtowne reakcje na wprowadzenie stanu wojennego, strajki ludzi wychodzących na ulicę, atakujących budynki partyjne i rządowe i taki jest zapis. Nie wyklucza się pomocy wojsk Układu Warszawskiego. Pomocy, o którą Wojciech Jaruzelski do ostatnich dni, godzin przed stanem wojennym zabiegał gwarancji udzielenia takiej pomocy. I paradoks moim zdaniem polega na tym, że niechęć Związku Sowieckiego do udzielenia takiej gwarancji nie pomagało Jaruzelskiemu podjąć decyzji o przysłowiowym wciśnięciu guzika, czyli uruchomieniu całej operacji. Drugim propagandowym uzasadnieniem stanu wojennego jest to niemożność porozumienia się z władzy z opozycją i w pewnym momencie pojawia się taki argument, że bez stanu wojennego nie byłoby okrągłego stołu, czyli że stan wojenny był potrzebny jednej i drugiej stronie, żeby one były gotowe usiąść do rozmów pod koniec lat 80. Kolejnym argumentem to są niszczące rzekomo kraj strajki, co też nie jest prawdą, bo jak wyliczyli eksperci, strajki tylko w niewielkim stopniu przyczyniły się do spadku produkcji. Dużo bardziej dotkliwe, o czym się nie pamięta, były po prostu braki w zaopatrzeniu, niezwiązane absolutnie ze strajkami. Także te przyczyny czy preteksty dla wprowadzenia stanu wojennego, one w narracji autorów stanu wojennego się zmieniały. Kluczowym było rzekome zagrożenie interwencją radziecką. Przygotowania do rozwiązania siłowego to jeszcze jest lato roku 80. W sierpniu 80 roku sztab MSW, specjalnie powołany w związku ze strajkami, zaproponował rozwiązanie siłowe. Na to się nie zdecydowano. W kraju trwał już strajk generalny, ponad 600 zakładów, 600 tysięcy osób, właściwie cała operacja była nierealna i wtedy to władze zdecydowały się na mniejsze zło, bo tym mniejszym złem dla komunistów wcale nie był początkowo stan wojenny, tylko zgoda na realizację politycznych ich zdaniem postulatów strajkujących, czy przede wszystkim na utworzenie niezależnych od władz związków zawodowych. Pierwsze listy osób przeznaczonych do internowania to jest październik 80 roku. To jest ten czas, kiedy również Wojciech Jaruzelski informuje na posiedzeniu Komitetu Obrony Kraju, że przygotowania do stanu wojennego właściwie te planistyczne są zakończone. Rzeczą ważną był tryb prowadzenia stanu wojennego. Stan wojenny prowadził tylko Sejm PRL. Problem polegał na tym, że nie gwarantowało to tajności całej operacji, co z kolei miało ważne znaczenie dla jej powodzenia. Wszelkie przygotowania poza propagandowymi są zakończone w marcu 1981 roku. Najpoważniejsza przymiarka do stanu wojennego to jest wrzesień 1981. Tutaj przytoczę relację Adama Krzysztopolskiego, to jest wiceminister spraw wewnętrznych, który mówi, że został wezwany przez Wojciecha Jaruzelskiego podczas jednego z posiedzeń, żeby z nim porozmawiać i pytany o to, co będzie, jak zostanie wprowadzony stan wojenny, miał odpowiedzieć, że zabraknie trumien, będzie 100 tysięcy prześcieradeł potrzeba. Problem z punktu widzenia władz jest zbyt duży opór. Opór, który może spowodować, że władze sobie po prostu nie poradzą. I tak naprawdę momentem, który chyba był przełomowym, jest odwołanie Kani ze stanowiska pierwszego sekretarza w październiku 1981. Zastępuje go Jaruzelski, który jest zdecydowanie większym zwolennikiem rozwiązań siłowych niż Kania. Kania raczej chciał przejąć kontrolę, opanować Solidarność i w ten sposób rozwiązać tak zwany polski kryzys. Znaczy Solidarność miała bardzo wiele sygnałów o tym, że coś się dzieje. Tu można się cofnąć do marca 1981, kiedy nawet przygotowała specjalne instrukcje na wypadek stanu wyjątkowego, interwencji sowieckiej czy strajku generalnego. I w ramach tych przygotowań były między innymi odezwy przygotowane na przykład w Gdańsku do żołnierzy radzieckich, do funkcjonariuszy MO i SB. W grudniu 1981 spływały bardzo poważne sygnały. Na ostatnią Komisję Krajową Solidarności, która odbywała w dniach 11-12 grudnia, dociera bardzo konkretny sygnał o wprowadzeniu stanu wojennego. Mianowicie z Olsztyna przychodzi teleks o tym, że ze szkoły Szczytnie uruchomiono wszystkie roczniki studentów, to była szkoła resortowa, w tym rocznik najstarszy, czego nigdy wcześniej nie czyniono. To jeszcze nie jest może takie alarmujące, ale przy tym jest informacja, że do szkoły trafiły dwa rozkazy. Jeden dotyczył rozśrodkowania rodzin funkcjonariuszy. To było związane z obawami, że po wprowadzeniu stanu wojennego po prostu rodziny funkcjonariuszy mogą być atakowane. A drugi był do otwarcia na oddzielne hasło. Ten drugi to był cały pakiet dotyczący stanu wojennego. Plus do tego była jeszcze informacja, że w nieznanym kierunku ruszyły oddziały wojskowe. Stan wojenny był planowany dosyć długo. Uznano, że najlepszym dniem jest noc z soboty na niedzielę, bo wtedy ludzie nie pracują, będzie mniejszy opór, ale był bardzo drugi ważny czynnik, mianowicie ta Komisja Krajowa ściśle była związana i termin stanu wojennego był ściśle związany z tą Komisją Krajową, ponieważ była to możliwość zatrzymania ponad 100 osób najważniejszych związków, szefów regionów, członków Komisji Krajowej, doradców związków i wyłączenia ich z gry. Właściwie związek zostałby pozbawiony w ten sposób przywództwa. I ta Komisja Krajowa była planowana kilka dni wcześniej i prawdopodobnie stan wojenny miał być wprowadzony kilka dni wcześniej. Prawdopodobnie zresztą Jaruzelski poinformował Moskwę, że ta operacja będzie przeprowadzona kilka dni wcześniej. Mam takie słynne posiedzenie 10 grudnia Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego, gdzie ewidentnie Rosjanie są zniecierpliwieni brakiem wprowadzenia stanu wojennego. Twierdzą, że tak naprawdę jest to problem Jaruzelskiego, czy on stan wojenny wprowadzi, czy nie, co się stanie dalej z Polską, że nie ma mowy o sowieckiej pomocy dla Jaruzelskiego. Na nasze postrzeganie stanu wojennego bardzo wpływa ósma rocznica stanu wojennego. To jest bardzo ciekawa historia, mianowicie wtedy otoczenie Jaruzelskiego stwierdziło, że ta rocznica, pierwsza, można powiedzieć wolna w cudzysłowie, rocznica stanu wojennego, zdecyduje o tym, jak stan wojenny będzie postrzegany przez lata. W związku z tym podjęto szereg działań, żeby ta narracja Jaruzelskiego otoczenia się przebiła i te działania były niestety w znacznej mierze skuteczne. I można powiedzieć, że w znacznej mierze przyczyniły się do postrzegania stanu wojennego przez lata. Problem polega na tym, że w tą narrację strony prezydenckiej wtedy, czy otoczenia Jaruzelskiego, doskonale wpisała się telewizja polska. Wytyczne Andrzeja Drawicza, gdyby je dzisiaj przytoczyć, są kompletnie kuriozalne. Na przykład nie wolno atakować pana prezydenta, nie wolno mówić o kwestii legalności prowadzenia stanu wojennego, a jednocześnie należy oddać hołd ofiarom, ale nie epatować tymi ofiarami. To tak można powiedzieć Panu Bogu świeczka, diabłu ogarek. W tą narrację wpisuje się Rzeczpospolita, rządowa gazeta i wpisuje się nawet Gazeta Wyborcza. W tej narracji przewidywano wykorzystanie części wywiadu rzeki z Ryszardem Kuklińskim, tych fragmentów, które miały potwierdzać, że stan wojenny uratował Polskę przed interwencją radziecką. Tak naprawdę stan wojenny w znacznej mierze jest do dzisiaj nierozliczony. Był proces autorów stanu wojennego. Na ławie oskarżonych instytucyjnych zasiadł jego główny architekt Wojciech Jaruzelski. Zapadły wyroki skazujące m.in. Czesława Kiszczaka. Niewątpliwie zabrakło w tym przypadku symbolicznego jednego dnia w przypadku szefa MSW spędzonego w więzieniu. To i tak jest sukces, że do tej sprawy doszło, że zapadł wyrok, ale w wielu innych sprawach te wyroki nie zapadły. Tu można przypomnieć uchwałę Sądu Najwyższego, moim zdaniem kuriozalną, bodajże z 2004 roku, że sędziowie w stanie wojennym mogli stosować prawo wstecz. Tak? Mamy fundamentalną zasadę prawa, że prawo nie działa wstecz. W przypadku skazywania za protesty w pierwszych dniach stanu wojennego mamy do czynienia ze skazaniami bez jakiejkolwiek podstawy prawnej, bo ustawodawstwo, dekret o stanie wojennym, na podstawie którego byli ludzie skazywani, było dopiero wydrukowane 18 lub 19 grudnia. Wszyscy skazani przez strajki wcześniejsze zostali skazani bez jakiejkolwiek podstawy prawnej. Sąd Najwyższy orzekł, że sędziów, prokuratorów, którzy to czynili, nie można dzisiaj rozliczać. Ileś spraw, na przykład sprawa pacyfikacji kopalni Wujek czy śmiertelnego pobicia Grzegorza Przemyka, po wielu, wielu latach zakończyły się Wyrokami skazującymi, ale na przykład milicjanta, który podżegał do pobicia Grzegorza Przemyka, przez kilkanaście lat nie udało się osadzić w więzieniu, był bardzo ciężko chory na depresję w warunkach polskiego więziennictwa. Nie można go było do tego więzienia skierować.
W czasie stanu wojennego życie straciło kilkadziesiąt osób. Były to nie tylko ofiary milicyjnych kul, pobicia przez nieznanych sprawców, ale też ludzie, do których na przykład wskutek wyłączenia telefonów nie mogła dojechać pomoc lekarska. Tuż po wprowadzeniu stanu wojennego w wielu zakładach przemysłowych i uczelniach rozpoczęły się strajki okupacyjne. 16 grudnia podczas kilkugodzinnej pacyfikacji w kopalni węgla kamiennego Wujek w Katowicach milicja zabiła 9 górników. Ponad 20 było rannych. 23 grudnia stłumiony został strajk w Hucie Katowice. Do Wigilii strajkowali górnicy kopalni Ziemowit. Kopalnię Piast opuścili dopiero 28 grudnia. W kolejnych miesiącach stanu wojennego ofiar przybywało. Miałam syna Emila. Wywiad rzeka z Krystyną Barchańską-Wardencką Małgorzaty Winkler-Pogody to przejmująca rozmowa z matką o synu Emilu. Emil Barchański jest najmłodszą ofiarą stanu wojennego. Gdy został zamordowany w czerwcu 1982 roku, był uczniem warszawskiego liceum. Nie skończył jeszcze 17 lat. Krystyna Barchańska-Wardencka wspomina, jaki był jej syn, co go pasjonowało, o czym marzył i w jakich okolicznościach zaangażował się w walkę po stronie Solidarności w pierwszych miesiącach stanu wojennego. Szczegółowo opowiada o przeprowadzonej na wzór Armii Krajowej brawurowej akcji Emila i jego kolegów na warszawski pomnik Dzierżyńskiego, o aresztowaniu, esbeckich przesłuchaniach, rozprawach w sądzie, represjach i o tragicznych wydarzeniach nad Wisłą. To wstrząsająca opowieść także o tym, co przeżywali rodzice po stracie jedynego dziecka.
On Christmas Eve, a lighted candle will burn in the White House window as a small but certain beacon of our solidarity with the Polish people. I urge all of you to do the same tomorrow night. Let the light of millions of candles in American homes give notice that the light of freedom is not going to be extinguished.
Zapalmy światło wolności. Pamiętajmy o ofiarach stanu wojennego.